Jestem przebojowy, mowietonowy, nie jestem proktologiem, ale zaglądam w rowy was chyba kurwa coś mrowi. Będę jeździł se w kombi, nie podskoczy mi tu kurwa żaden norbi. Mam zajebiste hobby, piszę se linie i się biję, kurwa się wije. Nic tu się nie kruszy, może w końcu me serce się wzruszy. Chyba nie, ale Piotrek w podróż wyruszy. Już bez tej przećpanej, zagubionej duszy. Jedyne, co tutaj potrzebujemy duszy, to dobrej suszy. Jestem sam, palę sobie gram i wyjebane mam, podskoczysz tu nam, bo jesteś za malutki cham, nie zamkną już mi tu bram, wstyd. Dojdę całkowicie sam, już był zrobiony złam. Oni próbuję wcisnąć znowu ten chłam. Robię to wszystko całkowicie sam, zajebiście sobie tutaj gram. Palę se gram się sam, bo wyjebane na was mam. Ja, ja, ja. Jestem przebojowy, mowietonowy, nie jestem proktologiem, ale zaglądam w rowy was chyba kurwa coś mrowi. Będę jeździł se w kombi, nie podskoczy mi tu kurwa żaden norbi. Mam zajebiste hobby, mam zajebiste hobby, mam zajebiste hobby. I tu kurwa żaden norbi, mam zajebiste hobby. Nie podskoczy Maiden, nic tu się nie kruszy. Może w końcu me serce się wzruszy. Chyba nie, ale Piotrek w podróż wyruszy. Już bez tej przećpanej, zagubionej duszy. Jedyne, co tutaj potrzebujemy duszy, to dobrej suszy. Jestem sam, palę sobie gram i wyjebane mam, podskoczysz tu nam, bo jesteś za malutki cham. Nie zamkną już mi tu bram, wstyd, dojdę całkowicie sam, już był zrobiony złam. Oni próbuję wcisnąć znowu ten chłam. Robię to wszystko całkowicie sam, zajebiście sobie tutaj gram. Palę se gram się sam, bo wyjebane na was mam.